Cześć i witam. Dzisiaj sobie otworzę znowu paczkę z gildii. Przed chwilą była osaczona przez koty, ale na razie się uspokoili. No to co, otwieram. Jak za to się zabrać? Patrz, jak się ładnie zmieściła. Babko, babko, udaj się! Ładnie. I myślałam, że tego więcej będzie jak za tyle hajsu. I kolejny karton do kolekcji. Co my tu mamy? Pierwsze mamy BEASTARS, siódmy tomiczek. O proszę, jaki ładny. O, o, o. Louis. I dwie pazurki. Ci ja znajdę coś takiego w miarę. Dobra, coś takiego chyba w miarę spokojnego. I wyostrzy się. O, Orionek przylazł. Proszę. I ja chcę po kolei. Daj mnie to. No co jest? O. Trzeci tomik Inuyaszy. O, bardzo się fajnie to czyta, więc jestem teraz na bieżąco z polskim wydaniem. Dobra, damy takie coś, bo już mi się szukać nie chce. Opa. Dalej mamy czwarty tomik Inuyaszy. A jak ja lubię takie grubaski. Nie wiem, czy się skuszę na jeden tomik, czy na dwa na dzisiaj, czy może coś innego wybiorę. I teraz sekund 5, żeby to jakoś zabrać. Dalej mamy Magii. Tom 31. To się tu czycie. Bardzo ładne okładeczki. Ojej, bardzo ładne. I jak to zrobić, żeby tak ładnie pokazać? O, proszę. To są czasami ładne. O, ale chyba w jednym pokażę. Albo zobaczymy. Oj, Magii. Muszę się wreszcie za to zabrać. Anime mi się podobało. Do mandze doleciałam do 10 tomika, a tak już dwóch mi brakuje tylko. Tam, bo przesyłka miała iść cały ten, że trzeba czekać tydzień. Ale ładne. A no ja nie chciałam. I tak wyszło, że nie mam dwóch ostatnich. Ale ładne. A, ładnie to wygląda. I pokażę wam ten pierwszy, bo nie pokazywałam. A to nie okazało się jakieś takie przedłużające. Jak sobie to szału nie ma. Opa!
Dobra, kreseczka magii jest dość ładna. Znaczy moim zdaniem. Dalej mamy zapach miłości. Ja czuję zapach dobrego tomiczka. Mam nadzieję, że nic głupiego nie będzie gadał. Nie chcę się czytać tych wszystkich dymków. Opa, jeszcze raz. Tu coś jest. Kolorowa strona? Nie ma. Dalej mamy. Chyba już takie... A nie, ten jeszcze wezmę. Kemono Jiren. Niesamowite zdarzenia, drugi tomik. Kolorowych nie ma, więc... Dobra, coś takiego damy. Dobra, dalej. Chainsaw Man. To się tak błyszczy, ale tu nie widać. Tomik 9. A jak to stronę otworzyć, żeby tak za dużo się nie działo? No ja proszę coś normalnego. Dobra, taka chyba w miarę normalna strona. Nie czytać długów, a będzie dobrze. Się naszukałam trochę. Dobra, dalej mamy GTO i R wącha mi tu mangusie. I się wbija w kadr i mi niszczy ostrość. Proszę, taka ładna niebieska. Pokaż, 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 pokaż. O, ładne. Opa, taka rozkładówka. Była w poprzednich tomikach? Czy ja nie zwróciłam na nią uwagi? Nie mam pojęcia. Jakaś taka kreseczka w miarę z środka. Wygląda w miarę normalnie. Nie mam pojęcia, co on tam gada. Dobra, drugi tomik. Odrodzony jako galareta. Tu coś trochę takie zagięte, ale już pan 6. Coś tutaj ładnie wygląda. Kolorowych stron nie ma, ale jest takie coś też ładnie wygląda. I może jakaś stronka. Proszę. Dalej mamy Dziecię Słońca i Deszczu. Trzeci tomik, ostatni. Tak, chyba tak. Dobra, nie chcę sobie spoilerować. I ostatnie, co tu mam. Ale ciemno. Shadows House. Tomik piąty. I bardzo ciemna ta okładka. Pokaż się kolorowe strony. Ciemno. Takie coś. I tu z tyłu jeszcze są kolorowe. Ale za chwilę pokażę wam jeden efekt, który mi się podoba. Jest właśnie taki... Nie lubię tego dotyku. Znaczy, to już tak specjalnie zrobione, to nie ja uświniałam łapami, rączkami. Ja rączki mam czyste, chyba.
I podoba mi się ten efekt właśnie starej książki z odciskami palców. Opa. I nawet pasuje. Ale w dotyku to jest... Ja nie lubię, jakbym dotykała ziemniaka. To chwila, moment w miarę poukładam i zaraz się widzimy. Udało mi się w miarę ładnie ułożyć. Aż jestem z siebie dumna. No to będę się powoli żegnać. Mam coś do powiedzenia? Nie, takiego. No to po staremu. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, na mojego Instagrama, na Discorda, link w opisie i do pozostałych moich filmików. Na razie, cześć. Tak jakiś spokojny ten unboxing. No ja nie mogę. Narka, pa.